Dzień dobry. Dzisiaj e, witam się z Wami e, w taki tak zwany świecki sposób, dlatego że dzisiejszy odcinek nie jest absolutnie przeznaczony dla ludzi wierzących, dla ludzi w kościele. Chciałbym dzisiejszy odcinek e, poświęcić tylko i wyłącznie osobom, które e, powszechnie nazywane są albo nazywają siebie ateistami lub niewierzącymi lub niepraktykującymi. E, Pozwólcie, drodzy ateiści i niewierzący, że będę do was mówił bracia albo siostry, przez to, że jesteśmy takimi samymi ludźmi. Mamy taką samą skórę, takie same oczy, no i wszystko to, co sprawia, że jesteśmy po prostu ludźmi. A więc, drodzy bracia i siostry w człowieczeństwie. Tak całkiem poważnie mówiąc, to myślę, że trzeba powiedzieć na początku, że tak jak jest wiele różnych, jeśli tak można mówić, gatunków ludzi wierzących, tak jest też wiele gatunków ludzi niewierzących. Rodzajów, może to jest łagodniejsze słowo. Wiele grup, o. Tak jak są ludzie wierzący, którzy swoją wiarę przekładają na codzienność po to, żeby być lepszymi ludźmi, być bardziej uczennymi, tak są też fundamentaliści religijni wszelkich religii, którzy w imię Boga, jakkolwiek go rozumieją, będą chcieli zabić, potępić, zniszczyć drugiego człowieka. Tak podobnie jest też z wami, ateistami, że wielu z was to są po prostu dobrzy ludzie, bo monopol na dobro nie jest w rękach ludzi wierzących, ale w rękach po prostu ludzi i wielu z was robi mnóstwo wspaniałych, dobrych rzeczy, do których też się często podłączam i podpinam, bo uważam, że człowieczeństwo jest czymś dla nas fundamentalnym i ważnym właśnie w takich codziennych relacjach, ale przecież wśród was też są tacy, którzy podobnie jak religijni fundamentaliści stają się religijnymi ateistami, czy fundamentalnymi ateistami, czy niewierzącymi, czy niepraktykującymi. A więc warto to zauważyć, że obie nasze grupy bardzo są do siebie podobne, że bardzo często chcemy innym pomóc, ale też bardzo często chcemy innych w pewien sposób zagarnąć, a nawet zabić w imię tego, co, w co wierzymy albo w co nie wierzymy. A więc tutaj jesteśmy do siebie bardzo podobni. W czynieniu dobra, ale też w czynieniu zła. Mamy podobne, podobne działania.
Ale nie o tym chcę mówić. Chcę powiedzieć, że ja osobiście, chociaż jestem księdzem, jestem chrześcijaninem, bardzo dziękuję, że jesteście. Chcę powiedzieć, że jesteście mi potrzebni, bo wasza obecność i każdorazowa konfrontacja z wami, konfrontacja, nie rozumiem tego słowa negatywnie, po prostu kontakt, rozmowa z wami każe mi zadawać sobie pytanie o jakość mojego życia, o jakość moich wyborów, o jakość tego, jakim po prostu jestem człowiekiem dla innych ludzi. Nie ze względu na to, że jestem chrześcijaninem, ale ze względu na to, że jestem człowiekiem. A więc bardzo wam dziękuję za to, że jesteście. Bardzo wam też dziękuję za to, że nie boicie się o swoim ateizmie, o swoim niewierze mówić głośno, że wbrew temu, co czasami słyszycie od nas, ludzi wierzących, mówicie odważnie o tym, że właśnie macie takie, a nie inne poglądy i taki, a nie inny światopogląd. Dlatego, że to uczy też mnie odwagi w tym, żeby mówić odważnie o tym, kim jestem i jaki jestem. Bardzo wam dziękuję, że pomimo, że nie macie właśnie tej motywacji płynącej z wiary, robicie dobro, że pokazujecie, że właśnie samo człowieczeństwo wystarczy do tego, żeby czynić dobro, że jesteście świetnym motywatorem do tego, żeby nie zwalać robienia dobra właśnie na siłę wyższą, na Pana Boga, ale że to wypływa z naszego ludzkiego doświadczenia, że chcemy być dla innych po prostu dobrymi ludźmi. I to też negatywnie, w takim sensie, że, że wasze czynienie dobra sprawia, że ja nie mogę być człowiekiem, który nieustannie uderza w was za to, że nie wierzycie, bo to nie jest żaden argument. Wasze owoce, owoce waszego życia bardzo często są lepsze od tych, które my pokazujemy jako ludzie wierzący. Ale znowu nie chodzi o licytację, kto lepszy, kto gorszy. Po prostu wam dziękuję za to, że robicie dobro, pomimo tego, że nie ma w waszym życiu Boga, a przynajmniej tak deklarujecie. Bardzo wam dziękuję za te wszystkie momenty, w których kłócąc się ze mną albo ja z wami, muszę używać swojego rozumu bardziej owocniej, że nie mogę w rozmowie z wami używać argumentów religijnych, nie mogę mówić, że Pismo powiedziało, czy jest napisane w Piśmie, że Bóg tak powiedział, ale że muszę szukać tak naprawdę czegoś, co jest bardzo fajne i bardzo ważne, tego, że wiara, moja wiara nie kłóci się z nauką, nie kłóci się z argumentem logicznym. I jedni i drudzy, my i wy macie, mamy sobie wiele do zarzucenia. Bardzo często my mówimy, że że wiara jest pierwsza, a wy mówicie bardzo często, że tylko rozum. Tak naprawdę, kiedy siadamy do wspólnej rozmowy, dochodzimy do wspólnych wniosków. Tak naprawdę okazuje się, że wcale jedno drugiemu nie przeczy, że wiara, która jest mądra, która nie jest ideologią, nie przeczy nauce. I nauka, która nie staje się ideologią, nie przeczy wierze, mogą się nawzajem uzupełniać. Ale właśnie kontakt z wami uzmysławia mi to, że nie mogę tylko i wyłącznie świata tłumaczyć sobie religią, wiarą, ale też tym, że muszę szukać argumentów pozareligijnych, poza wiarą, czyli w rozumie, czyli w tym wszystkim, co jest doświadczeniem każdego człowieka, naszym wspólnym doświadczeniem. Bardzo wam dziękuję też za to, że bardzo często my wierzący dostajemy od was takie pstryczki po nosie, bo to sprawia, że mogę się budzić, że mogę przeżywać swoją wiarę bardziej świadomie, że mogę, no właśnie, zadawać sobie pytania, które pobudzają mój rozum, moje serce do tego, żeby myśleć, a nie tylko powtarzać stare, powielone schematy. Więc bardzo wam za to dziękuję. Dziękuję wam za te wszystkie rozmowy, które mamy też na Facebooku, w, na Messengerze, że możemy się kłócić, że możemy się pstrykać, ale właśnie po to, żeby dochodzić do wspólnych wniosków, żeby się po prostu dogadać, żeby dialogować. Dialog z wami jest czymś niesamowicie fascynującym, bo jeszcze raz mówię, każe mi wyprowadzić swoje myślenie tylko i wyłącznie z religijnego, z religijnych torów. Każe mi być człowiekiem, który jest otwarty na argumenty innego człowieka, drugiego człowieka. Bardzo wam za to dziękuję. I taka prośba na koniec. Proszę was, próbujcie nas czasami zrozumieć, tak jak my próbujemy was czasami zrozumieć. Próbujcie zrozumieć, że tak jak i wy, kiedy wbudza się w nas agresja, to nie dlatego, że w imię Boga, to nie dlatego, że chcemy za wszelką cenę was nawrócić, przyprowadzić do Pana Boga, ale podobnie jak u was po prostu działa lęk. Boimy się, że utracimy to, co jest dla nas ważne, tak jak i wy się boicie, że utracicie swoją wolność, która jest dla was tak bardzo ważna i istotna. I też wtedy działacie agresywnie. Ta agresja, która się pojawia po naszej i po waszej stronie, ona nie wypływa z tego, czy wierzymy, czy nie wierzymy w Pana Boga, ale wypływa z naszego ludzkiego lęku, z naszego ludzkiego doświadczenia. I, i kiedy ten lęk bierze górę, no to właśnie wtedy dorabiamy ideologię. Wy o tym, że zabieramy wam wolność, a my bardzo często o tym, że chcecie nam zabrać Pana Boga. A więc próbujmy siebie nawzajem zrozumieć i dialogujmy, rozmawiajmy, bo warto rozmawiać, bo warto się kłócić, ale warto być otwartym na drugiego człowieka. Być otwartym to nie znaczy, że trzeba przyjmować wszystko bezkrytycznie, ale to znaczy, że chcemy szukać tego, co łączy, czyli naszego człowieczeństwa. To nas zawsze będzie łączyło. Czy będziemy wierzyć w Boga, czy będziemy ateistami, czy będziemy niepraktykującymi, wierzącymi. Zawsze wspólną Platformą będzie nasze człowieczeństwo, nasze wspólne doświadczenie. Już nie mówiąc o tym, że płacimy takie same podatki i to też jest dla nas wspólne. Drodzy bracia i siostry, którzy nie wierzycie w Pana Boga, i mówię to bez kozery i bez jakiegoś podtekstu, po prostu takie są fakty. Bardzo Wam życzę dobrego dnia. Chciałbym, żebyście dzisiaj przeżyli coś fajnego, coś fantastycznego, coś, co sprawi, że ten dzień będzie dla Was długo w Waszej pamięci, który, że ten dzień da Wam siłę do tego, żeby przezwyciężać nasze wspólne, ale też i Wasze problemy, które każdego dnia przeżywamy. Dobrego dnia. Do widzenia.